Szefowie gangu pruszkowskiego skazani. Eksperci podkreślają rolę świadków koronnych. Brytyjski premier Tony Blair w czasie krótkiej wizyty w Polsce będzie wspierał unijną kampanię. Dobry wieczór Państwu. Dorota Warakomska. Panoramy zaczynamy od informacji o wyrokach dla szefów gangu pruszkowskiego, jakie wydał dziś Sąd Okręgowy w Warszawie, a wyroki to od 6 do 7 lat więzienia. Najwyższą karę 7 lat i 3 miesiące dostał Mirosław D., pseudonim Malizna, ponieważ sąd uznał, że to on kierował Związkiem Zbrojnym. Na ławie oskarżonych zasiadło 13 osób, zarząd gangu i żołnierze. Sąd uniewinnił mniej ważnych oskarżonych od części zarzutów i skazał na kary niższe, część wręcz uniewinnił. Wśród opinii przeważa ta, że w precedensowym procesie sprawdziła się instytucja świadka koronnego. Niektórzy obserwatorzy uważają jednak, że podczas procesu nie wyjaśniono wszystkich spraw związanych z funkcjonowaniem gangu.
Sąd skazał na 7 lat pozbawienia wolności trzech kolejnych oskarżonych: Zygmunta R. Bola, Ryszarda S. Kajtka i Leszka P. Parasola. Na 6,5 roku więzienia Leszka D. Wańkę, brata Malizny. Uzasadniając wyrok, sędzia powiedział, że nie ma wątpliwości, że taki gang istniał i skazani nim kierowali. Skazanie przestępców możliwe było dzięki zeznaniom gangsterów, którzy wystąpili w procesie jako świadkowie koronni. Ich zeznania były utajnione. Masa zeznawał aż 16 dni. Mimo że obrona podważała wiarygodność świadków koronnych, sąd uwzględnił ich zeznania.
To, co mówi świadek koronny Jarosław, potwierdzają inni świadkowie, a więc zdaniem sądu nie są to czyste zmyślenia i spekulacje tego głównego świadka.
Proces grupy pruszkowskiej był drugim po procesie kokainowym, w którym wykorzystano instytucję świadka koronnego.
Sądzę, że bez świadków koronnych nie bylibyśmy w stanie przeniknąć do świata zorganizowanej przestępczości, rozpracować tych grup, oskarżyć i w ostateczności skazać.
Policjanci z Centralnego Biura Śledczego rozbili gang pruszkowski w sierpniu 2000 roku. Przestępcy działali przez 10 lat. Prokuraturze nie udało się ustalić wszystkich członków grupy, którzy bezpośrednio zajmowali się kradzieżami, wymuszeniami i handlem narkotykami. Zarządowi Pruszkowa podporządkowani byli szefowie grup przestępczych. Im z kolei podlegały mniejsze bandy w Warszawie i okolicach. Gang działał także na Pomorzu Zachodnim i Dolnym Śląsku. Od 15 do 30% zysku szeregowi przestępcy oddawali bossom średniego szczebla.
Ci zaś połowę przekazywali do zarządu. Najniżej stojący w hierarchii związku żołnierze nigdy nie kontaktowali się z bossami. Ten sposób kierowania zapewniał znaczne dochody zarządowi i praktyczną bezkarność.
To, co się udało udowodnić w postępowaniu, no to nie jest cała działalność tego gangu. Przede wszystkim chodziło tutaj o związek zbrojny, znaczy o tą przynależność do tego rodzaju związku. Gdyby udało się udowodnić wszystkie przestępstwa, no to myślę, że wyroki byłyby jednak zupełnie inne.
Kara powinna być proporcjonalna do innych kar. W tym wypadku ja mam poczucie, że wiele przestępstw w moim odbiorze mniej groźnych bywa karanych równie surowo albo nawet surowiej niż w tym przypadku. I tutaj jest jakieś zachwianie poczucia moralności.
Ze śledztwa Pruszkowa prokuratura wyłączyła kilka wątków i w sądach jest już 10 kolejnych aktów oskarżenia obejmujących blisko 100 osób.
Wiele lat pracy policjantów znalazło finał, że mamy do czynienia z jednym gangiem mniej. Natomiast nie miejmy złudzeń, życie nie znosi próżni, będą następcy. Idzie o to, żeby szybciej ich karać, lepiej udowadniać ich winę i w sposób absolutnie jednoznaczny dyskwalifikować tego rodzaju postępowanie.
Osobno sądzony będzie Andrzej Z. Słowik, którego dopiero w ubiegłym roku złapano w Hiszpanii. Oddzielny proces czeka Ryszarda B., także gangstera powiązanego z Pruszkowem, podejrzanego o zabicie Pershinga i współudział w zabójstwie generała Marka Papały.
Dzisiejszy wyrok na szefów gangu pruszkowskiego nie jest prawomocny. Obrońcy już zapowiedzieli apelację. Oskarżyciel także prawdopodobnie złoży apelację, tak przynajmniej zapowiedział rzecznik prokuratury. Szefów gangu skazano bowiem za założenie i przywództwo w zbrojnym związku przestępczym, a uniewinniono od pozostałych zarzutów. Półtorej godziny temu w Warszawie wylądował brytyjski premier Tony Blair. Jest on kolejnym politykiem z krajów Unii, który swoją wizytą w Polsce chce podkreślić miejsce, jakie zajmiemy w zjednoczonej Europie. W Warszawie był dziś również wicepremier Włoch Gianfranco Fini. Fini powiedział, że żaden Włoch nie wyobraża sobie zjednoczonej Europy bez Polski. O zaangażowaniu zachodnich polityków w kampanię na rzecz referendum unijnego w Polsce Marcin Szczepański.
Tony Blair przyleciał do Warszawy po krótkiej wizycie w Kuwejcie. Jutro przed południem spotka się z prezydentem i premierem. A około 13 odleci do Petersburga, gdzie będzie uczestniczył w obchodach 300-lecia istnienia miasta. Wizyta w Polsce to element kampanii przedreferendalnej. A o tym, że Polska jest kluczowym krajem dla rozszerzenia i bez nas nie ma ono sensu, podkreślali dziś w stolicy politycy z Włoch, wicepremier i minister spraw zagranicznych. To ważne, bo za niewiele ponad miesiąc Włosi obejmują na pół roku przewodnictwo w Unii.
Polska jest krajem o wielkiej kulturze i dużej roli gospodarczej.
Non si tratta soltanto di una questione collegata all'efficacia del lavoro, ma si tratta soprattutto di una questione collegata alla pari dignità dei
Jest Unii potrzebna. Obecnie dodatkowo zajmuje strategiczną pozycję w utrzymaniu pokoju w Iraku. Właśnie o sile i możliwościach Polski w Unii z harcerzami w Spale rozmawiał premier. Podziękował im jednocześnie za włączenie się do kampanii referendalnej i pomoc, którą będą udzielać osobom niepełnosprawnym w dniach referendum. A w rozmowy z Polakami o Unii włączają się też tak ważne dla historii Europy Zachodniej postacie jak Daniel Cohn-Bendit, legenda francuskiej rewolty 1968 roku. Daniel Cohn-Bendit na Uniwersytecie Warszawskim przekonywał studentów, że silne tak w referendum to silna Polska w Europie i jeśli chcemy bronić swoich interesów na kontynencie, powinniśmy głosować na tak. Marcin Szczepański, Panorama.
Tony Blair, zanim przyleciał do Polski, odwiedził Irak. Przebywał tam tylko 6 godzin, ale był pierwszym przywódcą odwiedzającym ten kraj po obaleniu Saddama Husajna. Blair spotkał się z brytyjskimi żołnierzami, nie szczędząc im pochwał za profesjonalizm i odwagę. W mieście Basra mówił, że jest przekonany, iż konflikt iracki w przyszłości będzie uważany za jeden z ważniejszych momentów tego wieku. Tony Blair powiedział brytyjskim żołnierzom, że to, co zrobili w Iraku, może służyć za wzór dla innych armii świata.
I just stand away there. Okay.
Dodał również, że dzięki upadkowi Saddama Husajna i wyzwoleniu Iraku po raz pierwszy od wielu lat pojawiła się szansa na pokojowe rozwiązanie konfliktu izraelsko-palestyńskiego.
Well, but I can assure you of one thing, there's absolutely no dispute in Britain at all about your professionalism.
Po drodze na to spotkanie Blair został ciepło powitany w irackiej szkole. Mieszkańcy Basry nadal jednak skarżą się na warunki życia. W zachodniej Jerozolimie premier Izraela Ariel Sharon omawia z premierem Palestyny Muhammedem Abbasem plan pokojowy dla Bliskiego Wschodu, tak zwaną mapę drogową. Przewiduje on powstanie do 2005 roku państwa palestyńskiego. W niedzielę plan przyjął rząd izraelski. Wcześniej uczynił to gabinet palestyński. O sytuacji w Izraelu Anna Waśkiewicz.
Nad ranem izraelskie czołgi wjechały do Dżeninu na zachodnim brzegu Jordanu. W strzelaninie zginął palestyński działacz radykalnej organizacji islamskiej Dżihad. Izraelscy żołnierze zastrzelili również Palestyńczyka w strefie Gazy. Mimo to przed kamerami telewizji i mikrofonami radiowymi premierzy Izraela i Palestyny usiedli do stołu rozmów. Zaledwie kilka godzin przed spotkaniem premier Sharon podczas ceremonii z okazji Dnia Jerozolimy w 36. rocznicę zjednoczenia miasta po tak zwanej wojnie sześciodniowej zapowiedział, że Izrael nigdy nie zrezygnuje z Jerozolimy, podczas gdy Palestyńczycy chcieliby we wschodniej, arabskiej części miasta utworzyć stolicę swego państwa. Niemniej problemów będzie z realizacją podstawowego warunku planu pokojowego, powstrzymaniem zamachów terrorystycznych. Przywódcy skrajnych palestyńskich organizacji Hamas i Islamski Dżihad gotowi są ograniczyć działalność zbrojną, jeśli Izraelczycy uwolnią z więzień i aresztów Palestyńczyków. Zarówno w Izraelu, jak i w Palestynie spotkanie wywołuje protesty mieszkańców, którzy nie wierzą, że kolejny plan zapewni pokój na Bliskim Wschodzie. Anna Waśkiewicz, Panorama.
Na kilka dni przed szczytem G8, czyli siedmiu najbardziej uprzemysłowionych państw świata oraz Rosji, miejsce spotkania, małe francuskie miasteczko Evian, przypomina oblężoną twierdzę. Tymczasem przeciwnicy globalizacji już rozpoczęli demonstracje w Annemasse i Lozannie. Na razie w protestach uczestniczy kilka tysięcy osób. Akcje mają pokojowy przebieg.
W Annemasse najwięcej jest Francuzów, Włochów i Niemców. Protestują przeciw globalizacji i kapitalizmowi. Demonstrując w barwnych korowodach, mówią, że chcą zmienić świat. W pobliżu miasteczka mają tak zwane alternatywne wioski. Będą tam dyskutować, jak zrealizować swój cel. W Lozannie nad przebiegiem 5-tysięcznej demonstracji czuwali też obserwatorzy z organizacji Amnesty International. Młodzi buntownicy wzywają do zakończenia okupacji Iraku, a państwa grupy G8 określają jako kolonizatorów. Tajny bunkier Saddama Husajna, który Amerykanie zbombardowali w noc rozpoczynającą wojnę w Iraku, w ogóle nie istniał. Taką informację podała telewizja CBS, powołując się na źródła wojskowe. Pułkownik nadzorujący inspekcję pozostałości po rzekomej podziemnej budowli powiedział reporterom CBS: Przybyliśmy w poszukiwaniu szczątków ciał ludzkich oraz zniszczonego bunkra, a znaleźliśmy tylko wielką dziurę w ziemi. Żadnego podziemnego bunkra, żadnych ciał. Przewodniczący Konwentu Europejskiego, były prezydent Francji Valéry Giscard d'Estaing odebrał w niemieckim Akwizgranie Europejską Nagrodę imienia Karola Wielkiego. Burmistrz Akwizgranu powiedział, że jest to dowód uznania za podjęcie się historycznego zadania wypracowania konstytucji dla zjednoczonej Europy. Prezydent Niemiec nazwał francuskiego polityka Europejczykiem wizjonerem.
Es ist ja so, alles, was ich an Gutem für Europa getan habe, habe ich
Przyznawana od 1950 roku nagroda jest jednym z najważniejszych europejskich wyróżnień.
Bedeutet diese Entscheidung doch nicht,
4 lata temu otrzymał ją Bronisław Geremek.
Sąd Najwyższy odrzucił kasację wyroku 25 lat więzienia dla nauczycielki Marioli Myszkiewicz, która zamordowała jednego z uczniów w szkole w Czarnej Białostockiej. Kobieta domagała się zmiany kwalifikacji czynu. Gdyby uznano, że zabiła w afekcie, wtedy w więzieniu spędziłaby maksymalnie 10 lat. Sąd Najwyższy uznał jednak, że kobieta zaplanowała zabójstwo, działała z chęci zemsty i ze szczególnym okrucieństwem, dlatego nie było podstaw, by zmniejszyć wyrok. 2 lata temu Mariola Myszkiewicz, nauczycielka z podstawówki w Czarnej Białostockiej, zabiła w gabinecie lekarskim 11-letniego ucznia, który był synem jej kochanka i, jak uważała oskarżona, był przyczyną zakończenia związku. Prokuratura zbada okoliczności ujawnienia przez posła Jana Rokitę treści SMS-a wysłanego do prezesa TVP Roberta Kwiatkowskiego przez posła SLD Adama Halbera. Według prokuratora krajowego Kazimierza Olejnika poseł Rokita popełnił przestępstwo, bo podał do wiadomości publicznej fragment materiału opatrzonego klauzulą poufności. Za takie przestępstwo grozi kara do 3 lat więzienia.
Minister rolnictwa Adam Tański dotychczas nie odwołał prezesa Agencji Rynku Rolnego, czego oczekuje premier po wykryciu kradzieży 36 tysięcy ton zbóż z magazynów współpracujących z agencją. Dzisiejsze spotkanie Leszka Millera z ministrem rolnictwa, zakończone wieczorem, a określone jako robocze, nie przyniosło rozstrzygnięć. Decyzje zapadną dopiero po zakończeniu kontroli w Agencji Rynku Rolnego i przeanalizowaniu jej ostatecznych wyników. Sławomir Matczak.
Już teraz zawieszeni w obowiązkach zostali wiceprezesi agencji odpowiadający za nadzór właścicielski i interwencje na rynku oraz dyrektorzy oddziałów w Szczecinie i Poznaniu, gdzie w magazynach firmy współpracującej z agencją zginęło 15 tysięcy ton ziarna.
Nasze sprawdzenia wykazały, że są znaczne braki magazynowe.
Minister rolnictwa broni obecnego prezesa agencji Ryszarda Pazury, podkreśla, że pracuje on w agencji od kilku miesięcy i miał być tym, który uzdrowi system interwencji na rynku rolnym. Kontrola w agencji zostanie zakończona 4 czerwca i wówczas zapadną stosowne decyzje.
Każdy ponosi odpowiedzialność za to, co robi i niewątpliwie zboże zniknęło i muszą znaleźć się odpowiedzialni za ten stan rzeczy. Jeśli wypowiadamy słowa krytyki pod adresem kierownictwa agencji, to z powodu niedostatecznego nadzoru.
Dotychczasowe kontrole w magazynach, które przeprowadziła już policja oraz oddziały terenowe Agencji Rynku Rolnego, wykazały, że brakuje zboża o wartości około 18 milionów złotych.
Brakujące ponad 36 tysięcy ton zboża to 10% rezerw przechowywanych w Polsce na koszt Agencji Rynku Rolnego. A teraz zmieniamy tematykę i nastrój. W Opolu rozpoczął się 40. Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej. Na pierwszy ogień poszła na plenerowej scenie muzyka klubowa i hip-hop. Mimo że ta dzisiejsza impreza traktowana jest przez opolską policję jako koncert podwyższonego ryzyka, pomysł Telewizji Polskiej okazał się strzałem w dziesiątkę, bowiem na koncerty przyjechało ponad 8 tysięcy fanów. O hip-hopie Joanna Racewicz.
To już trzeci hip-hopowy koncert podczas opolskiego festiwalu. Podobnie jak wcześniej, także i ten pierwszy festiwalowy występ zgromadził tysiące fanów rapu. W końcu do Opola przyjechały same gwiazdy tego gatunku.
On ma bardzo mocne miejsce w środowisku ludzi, którzy się hip-hopem zajmują i czy słuchają tej muzyki.
Hip-hop narodził się 30 lat temu w czarnych dzielnicach Nowego Jorku, Filadelfii i Chicago. Miał być muzyką zawiedzionych, sfrustrowanych i pogardzanych. Ludzi bez pracy, perspektyw i środków do życia. Rapowanie, czyli skandowanie słów do muzyki, specyficzny taniec zwany breakdance, skraczowanie, czyli obracanie płyt winylowych i obrazy na ścianach, słynne graffiti, to ich znak rozpoznawczy. Hip-hop miał być dla swoich fanów ucieczką od biedy, codzienności, ulicznych gangów i narkotyków. Od kilkunastu lat jest także w Polsce. To muzyka blokowisk, buntu i wolnego rynku.
Kwintesencja tego to jest prostota tej muzyki, jakby jej łatwość odbioru i łatwość wykonania i jakby możliwość identyfikacji się przez odbiorcę z wykonującym.
The New York Times uznał, że polski hip-hop jest fenomenem w skali europejskiej. Wobec mizerii rynku muzycznego rocznie sprzedaje się u nas ponad 500 000 płyt rodzimych raperów. Hip-hop, poza tym, że jest silną subkulturą, jest także przemysłem. Pojawiły się firmy szyjące ubrania tylko dla nich, jest 6 specjalnych magazynów i 2 duże programy telewizyjne w stacjach muzycznych. Hip-hop w Opolu to był ryzykowny pomysł. Miał złamać stereotyp panującej tu muzyki popowej i udało się. Dziś kolejny eksperyment, połączenie muzyki hip-hopowej i jazzu.
Hip-hop jest coś takiego, co w jazzie, dlatego dzisiaj między innymi jest połączenie jazzu i hip-hopu, czyli improwizacja. Na jednym bicie, który jest wielokrotnie powielany, można sobie opowiadać całe historie i robić tak zwany freestyle.
A jutro w amfiteatrze 2 koncerty, premiery i największe przeboje festiwalu, czyli jubileuszowy koncert 40 na 40. Przed chwilą mówiłam o tym, że prokuratura zbada okoliczności ujawnienia przez posła Jana Rokitę treści SMS-a wysłanego do Roberta Kwiatkowskiego przez Adama Halbera. Adam Halber jest członkiem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i był posłem SLD. Po tym krótkim wyjaśnieniu czas na informację o tym, że dziś mija 50. rocznica zdobycia Mount Everestu przez Nowozelandczyka Sir Edmunda Hillary'ego i Szerpę Tenzinga Norgaya. Od tego czasu najwyższa góra świata, mająca 8848 metrów, była wielokrotnie zdobywana, ale również służyła do bicia ekstremalnych rekordów. Z Czomolungmy zjeżdżano na nartach, desce snowboardowej, latano na paralotni. Na szczycie stawały kilkunastoletnie dzieci oraz 70-latkowie. O szczegółach Sławomir Matczak.
Z okazji 50. rocznicy zdobycia Mount Everestu w obecnym sezonie zorganizowano aż 65 wypraw. Około 200 wspinaczy opuściło niedawno bazę, ruszając w stronę szczytu. W uroczystościach jubileuszowych brał udział Sir Edmund Hillary, który dziś otrzymał honorowe obywatelstwo Nepalu. Jego partner wspinaczkowy, Szerpa Tenzing Norgay, zmarł przed kilkoma laty.
Dziękuję wam, Nepalczykom, dziękuję Nepalowi za gorące przyjęcie.
Do tej pory nie wiadomo, który z nich był pierwszy, choć w środowisku himalaistów zawsze, gdy dwóch łączy lina, nie mówi się, kto pierwszy stanął na szczycie. Everest, choć jest najwyższym szczytem Ziemi, uchodzi za dość bezpieczny. Od czasu pierwszego wejścia zdobyło go około 900 osób, w tym 13 Polaków. Niektórzy kilkakrotnie. Zginęło 175 alpinistów. Polacy pierwsi w świecie zdobyli Everest zimą.
Niewielu alpinistów wyznaczyło sobie za jakiś taki nadrzędny cel zdobycie Everestu. Dla alpinisty samo wspinanie jest wartością, obojętnie na jakie to będą szczyty, niższe, wyższe. Bardziej się liczy styl, przygoda, emocje, zespół, ludzie, którzy tam są.
3 dni temu nepalski szerpa Lakpa Jelu ustanowił rekord, wchodząc na szczyt w ciągu niecałych 11 godzin. Zwykle trasę tę himalaiści pokonują w ciągu tygodnia, z biwakami w obozach pośrednich.
Aby podjąć próbę wejścia na najwyższy szczyt Ziemi, trzeba mieć sporo pieniędzy. Jedna osoba chcąca wejść na Everest po opłaceniu szerpów, łączności i pozwolenia musi wydać około 30 tysięcy dolarów.
Sir Edmund Hillary z rozrzewnieniem wspominał dziś, jak wraz z Tenzingiem wykuwali stopnie w lodowych ścianach, wiedząc, że żaden człowiek nie szedł tamtędy przed nimi. Dziś już tak nikt nie może powiedzieć. Ja dla porządku tylko dodam, że na szczycie Mount Everestu jest minus 30 stopni Celsjusza, na dole w Nepalu plus 40. W Opolu jutro będzie tylko 25, ale jak twierdzi Katarzyna Trzaskalska, ma nie padać i nie będzie padać, co bywalcy Opolskiego Festiwalu na pewno docenią. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia jutro o 22:00.